Wirtualna rzeczywistość istnieje w naszej świadomości od co najmniej pół wieku, ale zawsze była czymś niedostępnym, taką bardziej ciekawostką ze sfery science fiction niż realnym rozwiązaniem, które można mieć w domu. Wygląda jednak na to, że wszyscy musimy zrewidować postrzeganie tego rozwiązania, a to dzięki Samsungowi i jego goglom Gear V R. Samsung Gear V R to banalne w obsłudze, ale bardzo dopracowane rozwiązanie. Nie ma tu żadnych kabli, problemów z parowaniem po Bluetooth czy Wi-Fi. Po wyjęciu z pudełka wystarczy chwila, żeby przygotować gogle do działania oraz smartfon, który będzie pełnił rolę ekranu. Żeby korzystać z gogli Gear V R, należy przytwierdzić do nich dwa paski, które będą utrzymywały urządzenie na głowie. Wystarczy minuta i pierwszy etap mamy za sobą. Kolejnym krokiem jest zainstalowanie na smartfonie aplikacji odpowiadającej za obsługę treści przystosowanych do obsługi wraz z goglami. Po włożeniu smartfona do gogli aplikacja ta pobierze się automatycznie. Po jej pierwszym uruchomieniu trzeba się zarejestrować. W kolejnych krokach wystarczy postępować zgodnie z instrukcjami na ekranie telefonu. Kiedy już wszystko zostanie zainstalowane, wystarczy wpiąć smartfon w złącze umieszczone na froncie gogli i, i to by było na tyle. Gear V R nie potrzebuje dodatkowego źródła zasilania, więc do zabawy wystarczy mieć naładowaną baterię w telefonie. Jeśli jednak jesteśmy po całym dniu i bateria jest na wykończeniu, to mamy dwa wyjścia. Podłączyć na kilka minut smartfon do ładowania, a w końcu rodzina Galaxy S sześć ma funkcję Quick Charge. Albo podłączyć ładowarkę bezpośrednio do Gear V R. Specjalny port znajduje się na spodzie, dzięki czemu kabel w niczym nie przeszkadza w użytkowaniu gogli, a smartfon zostaje dzięki temu zasilony. Teraz zakładamy Gear V R na głowę, regulujemy ostrość pokrętłem umieszczonym na górze obudowy i gotowe. Jak sami widzicie, przygotowanie do pierwszego uruchomienia zestawu wirtualnej rzeczywistości od Samsunga jest banalnie proste. A później jest przecież jeszcze łatwiej. Za każdym razem, kiedy chcemy skorzystać z Gear V R, wystarczy tylko podpiąć smartfon i nałożyć gogle na głowę.
Sama obsługa również jest bardzo intuicyjna. Gogle wyposażono w czujnik zbliżeniowy, dzięki czemu po założeniu na głowę smartfon jest już w trybie wirtualnej rzeczywistości i zaczyna wyświetlać treści. Po zdjęciu z głowy wygasza się dla zaoszczędzenia baterii. Na prawym boku za to umieszczony został panel dotykowy oraz przycisk wstecz, które służą do nawigacji w aplikacjach. A co tak właściwie można zrobić, kiedy już ma się Gear V R na głowie? Zacznijmy od tego, że już samo założenie gogli Samsunga jest niczym o, przeniesienie się do innego świata. Przed oczami jest wyświetlany obraz tylko i wyłącznie ze smartfona. A każde odchylenie głowy, czy to w prawo, czy w lewo, płynnie zmienia to, co widzimy. Czujemy się, jakbyśmy byli w centrum wydarzeń. Filmy nagrane w trzystu sześćdziesięciu stopniach, w których na komputerze obraz ustawia się przy pomocy myszki, wyglądają na Gear V R obłędnie. Ma się wrażenie przebywania w miejscu kręcenia takiego materiału. Można spojrzeć w każdą stronę i dostrzec detale, które przy klasycznym, płaskim nagraniu byłyby poza kadrem. To zupełnie nowy sposób przeżywania nagrań wideo. W jednej chwili możemy znaleźć się na widowni pokazu Cirque du Soleil i poczuć się, jakby przed naszymi oczami odgrywał się prawdziwy spektakl. Nie jesteśmy ograniczeni do tego, co pokaże nam operator. Sami decydujemy, w którą stronę spojrzeć. Należy pamiętać, że wideo w trzystu sześćdziesięciu stopniach jest coraz popularniejsze. Sprzęt do nagrywania takiego formatu jest coraz tańszy i zarówno YouTube, jak i Facebook oferują obsługę takich filmów. Już teraz jest mnóstwo kontentu, a będzie go coraz więcej. Ale nie tylko wideo trzysta sześćdziesiąt stopni wygląda na Gear V R dobrze. Rewelacyjnie ogląda się także zwykłe filmy. Wrażenie jest takie, jakby siedziało się w kinie i miało przed sobą ogromny ekran. Specjalna aplikacja może dodatkowo w tym pomóc, generując wirtualną salę kinową. Do tego dostępność na Gear V R takich usług jak Netflix sprawia, że nigdy nie zabraknie nam filmów do oglądania. Gry przy użyciu Gear V R również są zupełnie nowym przeżyciem. Nie ma już tak, że rozgrywka jest na monitorze przed nami. Zostajemy wręcz przeniesieni do samego centrum wydarzeń. Ruchy głowy są świetnie odwzorowane i autentycznie można się zanurzyć w akcji. Mając Gear V R na głowie już nie tyle się gra, co przeżywa gry. Samsung Gear V R to prawdziwa rewolucja na rynku wirtualnej rozrywki. Sklep z aplikacjami dla Gear V R ma już wiele ciekawych rozwiązań, ale stale się rozrasta. Najważniejsze jest jednak to, że treści przystosowanych do wirtualnej rzeczywistości jest coraz więcej w takich serwisach jak YouTube. V R jest kompatybilny ze wszystkimi najnowszymi telefonami Samsung, także z najnowszymi S siedem i S siedem Edge.
To małe urządzenie ma w sobie ogromny potencjał, który z każdym dniem jest odkrywany przez kolejnych twórców materiałów wideo i deweloperów. To jest przyszłość, którą w bardzo prosty sposób możemy doświadczyć już dziś. Tym razem na tapetę wziąłem jeden z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.